Do Chorzowskiego Centrum Kultury zawitał kabaret skeczów męczących. Grupa wywodząca się z Kielc powstała na początku 2003 roku.
Jeżeli Państwo w tym spektaklu w którymś momencie poczują, że na przykład macie ochotę bić brawo, słuchajcie, może się tak zdarzyć, prawda, że tak, nie bójcie się, naprawdę, to można robić.
Interesujemy się nimi. Nie. My nie panikujemy.
Nie, nie.
Nie uciekamy ze sceny.
Może się tak zdarzyć, na przykład ktoś z Państwa chciałby bić brawo, prawda, i bije, ale na przykład wasz sąsiad nie będzie bił wtedy brawa, prawda? To się może zdarzyć. Nie bójcie się, to po prostu znaczy, że sąsiad nie skumał.
Zespół, który przybył do Chorzowa rozśmieszać ludzi programem Kabaret w 3D, tworzą Karol Golonka, Jarosław Sadza, Marcin Szczurkiewicz i Michał Tercz. Należą do ścisłej czołówki polskiej sceny kabaretowej, do topowej dziesiątki, dziewiątki.
Szóstki, piątki, no gdzież dziesiątką. Tak, trudno jest. Nam się udało, więc bardzo się cieszymy. Ja na przykład bardzo się cieszę.
To jest długie lata pracy, no my też istniejemy 10 lat na rynku, przez 10 lat jeździmy, gramy, a tak naprawdę gdzieś tam mocno w tej, jak to nazwałeś, <laughs> topowej dziesiątce, dwudziestce, piątce, szóstce.
W czołówce, w czołówce!
<laughs> Jakby to nie liczyć, każdy pewnie z widzów kabaretowych ma swój własny osobisty ranking, w którym układa sobie te najlepsze, najbardziej lubiane przez siebie kabarety i cieszy nas to, że wielu widzów gdzieś nas zestawia wśród tych swoich ulubionych. Jest to dość długa, ciężka praca, nikt nigdy nie napisał książki jak zrobić kabaret, więc do wszystkiego musimy dochodzić sami, uczyć się tego, co śmieszy publiczność, bo czasem jest tak, że coś, co śmieszy nas, nie śmieszy publiczności. No i gdzieś tam
I wtedy niestety nie możemy tego grać, mimo że my się zazwyczaj dobrze bawimy w takich momentach, ale to...
wtedy się człowiek nie przebija do tej <laughs> czołówki.
Gdzie kupiliście taką kostkę? Bo nam jest potrzebna do skeczu nowego.
Bardzo fajna. Dadzą nam, nie przejmuj się.
Tak?
No, <laughs> także, no.
Właśnie chciałem zagadać. <laughs> Potrzebna wam?
Droga do elitarnego grona była długa i trudna.
Jeżeli chodzi o przełomowe momenty w naszej karierze, myślę, że taki dopiero kluczowy, przełomowy moment, mam nadzieję, jeszcze jest przed nami, ale oczywiście było kilka takich kroków, które gdzieś tam doprowadziły nas do tego, że staliśmy się kabaretem znanym, zapraszanym na wiele imprez telewizyjnych i nietelewizyjnych, takim kabaretem, który jeździ po prostu i gra. I myślę, że jedną z takich najbardziej przełomowych sytuacji była nasza piosenka trenera o korupcji w polskiej piłce. Bardzo na bieżąco, bardzo, że tak powiem, w temacie, no i wykorzystując twórczość zespołu FIL. Także troszkę to też <laughs> dzięki nim nastąpił trochę taki nasz przełom. No a później, no co tu dużo mówić, myślę, że bardzo dużo realizacji telewizyjnych, na które byliśmy zapraszani i postacie, które gdzieś tam powstawały i które gdzieś przechodzą, myślę, do historii polskiego kabaretu, jak Śruba, jak Kłaku, to są takie, myślę, znaczące i Rzeczy, które, że tak powiem, publiczność może znać i to myślę są takie przełomowe sytuacje. Marcin, chodź do mnie tutaj, masz ochotę. Chodź, bo <laughs> się kręcisz, widzę.
Właśnie tak przychodziłem. No, chciałem, dlatego przyszedłem dopiero teraz, bo przebrałem się w ładną koszulę, żeby się świetnie prezentować w telewizji.
No. Myślałem, że powiesz, żeby się świetnie przy mnie prezentować, no.
No to nie musiałem mieć koszuli, żeby się świetnie sobie prezentować, a teraz to już w ogóle jest bomba. Proszę pytanie dla mnie.
Jak pokazuje życie, łatwiej dotrzeć na szczyt, niż się na nim utrzymać.
Jednak czasem człowiek zachłyśnie się swoim poczuciem humoru i zostaje to błyskawicznie skonfrontowane z publicznością, czasem w sposób in minus.
I okazuje się później, że nagle, kurczę, jeszcze jednak wydawało mi się na dzień wczorajszy, że wszystko już wiem o kabarecie.
Wydawało mi się, że jestem mistrzem świata, a tu ja tu nie.
A okazuje się, że jednak nie, że jednak nie. I myślę, że to jest jakby znamienne dla wszystkich kabaretów, które coś robią. No to jak wszędzie, no, jeżeli coś się robi i coś jest...
Kowalczyk też myślała, że będą same złote medale, a teraz już w ogóle nie startuje. No, ciekawe, czy ten bank się wycofa ze sponsoringu.
<laughs> No, czasem... Mam nadzieję, że się wycofa.
Mam nadzieję, że wycofa i przejdzie na nas, ponieważ my zwyciężamy.
<laughs> Tak, no.
Dziś zwyciężymy w Chorzowie.
Ostatni raz tyle ludzi widziałem, jak Henka z domu żona wyrzuciła.
A co to za sensacja? Przecież ona wyrzuca go średnio raz w tygodniu.
Tak, tylko że tym razem go wyrzuciła przez okno szóstego piętra. I weź tu z babą, ty.
Dla tych, którzy nie mieli jeszcze możliwości wybrać się na występ kabaretu skeczów męczących, przygotowano DVD pod tytułem Śmiechosteron.
Śmialiśmy się, że to jest najbardziej oczekiwana płyta ubiegłego roku, że to tak wyszło.
Ale bomba, fajne.
Tak, zadowoleni jesteśmy bardzo i mamy nadzieję wkrótce, ponieważ zamknęliśmy i z naszymi płytami, tak do tej pory jakoś tak jest, nie wiem, czy tak każdy ma, no niektórzy wydają co roku, a my zamknęliśmy naprawdę kawał,
Tak. Rozdziały zamykamy.
zamykamy rozdziały, zamknęliśmy rozdział, ten rozdział właśnie, o którym tutaj mówiliśmy, ten rozdział, w którym przebiliśmy się tak naprawdę.
A czujemy, że kończymy pisać kolejny, no i też warto by było go najprawdopodobniej zrealizować na jakiejś płycie, więc możecie powolutku...
W takim wypadku pożyczycie kamery? <laughs>
<laughs> Jak już kostkę ma... Jak nie macie kostki, no to po co wam ta kamera tak naprawdę?
Jak kostkę mamy.
A to ładny kanonik widzę.
A mikrofon widzę też zbiera bardzo sympatycznie, także też się przyda.
Tak.
Marek, ja mam być babą? Marek, ja jestem tak męski, że pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem po urodzeniu, to poszedłem się ogolić. Cały! Nigdy w życiu nie będę babą.
Postawię ci flaszkę.
Dobra.